Zapaliła się i za moment Ryszard Jasiukiewicz zwolni przyciskiem drzwiczki. Tak też się stało. Na prowadzenie wyszedł Wirtuoz. To jedyna szansa dla tego konia na zwycięstwo. Mocny wyścig od początku. Wirtuoz jest pierwszy, ale już na prowadzenie wychodzi Paraiso. Paraiso na drugiej pozycji Wirtuoz. Trzeci galopuje Milos, czwarty Eten. Utrzymuje prowadzenie Paraiso, niemieckiej hodowli ogier pod Olgą Nowak, która zwyciężyła w dziewięćdziesięciu ośmiu wyścigach na Służewcu. Dwa wyścigi brakują utalentowanej Amazonce do uzyskania tytułu dżokeja. Mocny, dobry wyścig. Prowadzenie utrzymuje w dalszym ciągu Paraiso, ale już tam zbliża się lekko idący Milos. Za Milosem podąża drugi faworyt gonitwy Eten. Przy kanacie Edyp. Na ostatniej pozycji galopuje Goldschaum. Paraiso, Paraiso atakowany przez Milosa. Paraiso Milosa, ale Paraiso słabnie. Bardzo dobrze przy kanacie poszedł Ete, Edyp. Milos, Milos, Edyp, Milos, Edyp. Edyp wychodzi na prowadzenie, to byłaby spora niespodzianka. Edyp, Milos, a polem finiszuje Czakamar. Edyp, Milos, Czakamar, Eten słabnie. Edyp, Edyp jest pierwszy, Edyp, ale doskonale polem idzie Czakamar. Czakamar i Czakamar jest na prowadzeniu. Czakamar, Czakamar, Edyp, Czakamar, Edyp, Czakamar, zwycięża Czakamar, drugi jest Edyp, trzeci Eten, na czwartej pozycji Perfazja, piąty Milos.